Wiosna jest to jedna z czterech pór roku. Astronomiczna zaczyna się w chwili równonocy wiosennej w marcu, kiedy dnia zaczyna, kiedy dnia przybywa i jest on dłuższy od nocy, a kończy się przesileniem letnim w czerwcu, kiedy jest najdłuższy dzień, najkrótsza noc i zaczyna dnia ubywać. Potem wtedy zaczyna się lato. Wiosna klimatyczna jest wtedy, kiedy średnia dobowa temperatura wynosi od pięciu do piętnastu stopni, a wiosna fenologiczna ma trzy podpory. Przedwiośnie, kiedy temperatury wahają się od zera do pięciu stopni i kwitną drzewa, krzewy i byliny przed wypuszczeniem liści jak bazie i podbiał, a także kwiaty lasów liściastych strefy umiarkowanej jak zawilce, przylaszczki, przebiśniegi i śnieżyczki. Pierwiośnie, kiedy kwitną drzewa, krzewy i byliny razem z liśćmi jak jabłonie, grusze, śliwy, wiśnie, oraz wiosna, kiedy kwitną drzewa, krzewy i byliny po wypuszczeniu liści, jak na przykład róże, głogi, lilaki tutaj kwitną, kasztanowce. Wiosną wracają ptaki, które gniazdują w Polsce, a odlatują ptaki zimujące w Polsce. Wszystkie ptaki zaczynają parzyć się, budować gniazda albo naprawiać poprzednie gniazda z poprzednich lat. Samce przybierają szatę godową, zaczynają śpiewać, walczyć o samice, zaczyna się ruja u kotów, cieczka u psów i zaczyna się po prostu okres godowy u zwierząt. Zaczyna być możliwa synteza witaminy D w skórze oraz zmienia się barwa światła z żółtego na bardziej białe. Dziękuję, miłego dnia.